Są w sieci rzeczy, których nie znamy, których nie chcemy poznać, których boimy się poznać. Nawet najzwyklejsze nagranie może zawierać sobie wartą poznania historię, dlatego wśród nas są ludzie, którzy pomimo niechęci i strachu chcą ją nam przekazać. Nie chcę ciebie straszyć. To do ciebie powinna należeć decyzja, czy dasz radę zmierzyć się z przedstawionymi historiami. Dlatego tylko ogólnie przedstawię tobie mały skrawek moich ulubionych. Nie nalegam, byś ich wysłuchał, jednak chciałbym tobie je opowiedzieć. Jak minął tobie dzień? Poprzedni tydzień, miesiąc, rok? Czy stało się coś, z czego mógłbyś się cieszyć? A może stało się coś złego? Coś, co zmieniło całe twoje życie? Tak czy inaczej siedzisz w fotelu lub na krześle, oglądając ten materiał, więc podejrzewam, że nie masz większych zmartwień i twoje życie jest względnie szczęśliwe. Czy to nie interesujące, ile rzeczy w życiu może się złego przydarzyć? Spójrz na tego człowieka. To Raymond Robinson, znany też jako Green Man albo Charlie bez twarzy. Przez jakiś czas był taką samą osobą jak ty. Jako ośmioletni, ciekawy świata chłopiec w trakcie drogi do pobliskiego stawu zauważył gniazdo ptaków na częściowo zburzonym moście pełnym luźno zwisających kabli wysokiego napięcia. Rok wcześniej przyczyniły się one do zgonu innego chłopca. Raymond miał jednak więcej względnego szczęścia i przypadkiem upadając na nie, nie zginął, jednakże jego życie już nigdy nie było takie jak wcześniej. Ze względu na swój wygląd dni spędzał u siebie w domu, nocami zaś wychodził na długie spacery, powoli szurając nogami i stając się głównym bohaterem miejskich legend. Jak sądzisz, jak byś zareagował, spotykając Charliego w pustej, ciemnej uliczce? Powiedz mi, ile razy w trakcie swojego życia minąłeś okazji, by stać się takim samym człowiekiem jak on? Możesz powiedzieć, że dzisiaj jest inaczej, lepiej. Dzięki technologii potrafimy sprawić, by pies żył tylko za pomocą mechanicznych urządzeń. Potrafimy tworzyć coraz lepsze protezy. Wiedza z dziedziny medycyny, cybernetyki oraz neurobiologii daje nam możliwość kontroli nad naturalnymi procesami naszego organizmu. Niemniej jednak okazuje się, że i również natura korzysta z naszej technologii.
Poznaj swojego nowego przyjaciela. Oto Streptococcus metalomaligna. Bakteria ta zawdzięcza swoją nazwę ze względu na uwielbienie do metalu znajdującego się we wnętrzu ludzkiego ciała. Gdy kawałek metalu, np. w postaci protezy czy implantu, znajdzie się w ciele człowieka, przedostaje się ona do niego i rozpoczyna rozwój choroby znanej pod nazwą metalosis maligna. Proteza zaczyna się rozrastać jak roślina, niszcząc napotkane tkanki oraz narządy. Pierw widać deformacje na ciele, wkrótce jednak metalowe części przebijają skórę. To, co wcześniej można było nazwać rusztowaniem, wrzyna się w kości, uniemożliwiając jego usunięcie. Stosunek ilości metalu do ciała się zwiększa. Po paru miesiącach choroba obejmuje większość organizmu, niszcząc płuca, nerki i wątrobę, tworząc niezwykle podatne na zakażenia rozległe rany otwarte. Dociera w końcu do mózgu, przebijając również czaszkę, ostatecznie upośledzając pozostałe procesy organizmu. Lekarstwa nie ma. Czy to niezwykłe, jak to się dzieje, że pomimo tylu rzeczy, które może nam zrobić krzywdę, dni mijają i nic nam generalnie nie jest? Wystarczy, że znajdziemy się w złym miejscu o złym czasie, będziemy ofiarą niepoznanej dotąd bakterii, dotkniemy niezabezpieczonych przewodów wysokiego napięcia, przypadkowo upuszczona cegła zmiażdży nam głowę. Wyliczać mogę w nieskończoność. Dopóki nie zetkniemy się bezpośrednio z takim zjawiskiem, nie czujemy strachu. Nawet jednak gdy myślimy o lęku, mamy na myśli bardziej abstrakcyjne zjawiska. Niech zgadnę, bardziej przeraża ciebie wychodząca poza schemat nieruchoma istota na polu. Bardziej twój lęk budzi zdjęcie zmarłych ludzi, którzy nie mogą już nikomu zrobić krzywdy. Podobnie ogarniają ciebie emocje, gdy widzisz to stare, zniszczone zdjęcie samotnych nóg bez właściciela. Ciekaw jestem, jaka myśl pojawia się w twojej głowie, gdy widzisz te rzeczy. Ciekaw jestem, czy sam zdajesz sobie sprawę z obecności takiej myśli. Zastanawia mnie, co by się stało, gdybyś myśl tą zapamiętał i zaczął stosować do innych zjawisk. Albo gdybym ją wykorzystał i sprawił, że zaczniesz w ten sposób myśleć o każdym innym obiekcie. Byś czuł lęk nawet przed nadawanym już od ponad 40 lat dźwięku opuszczonego rosyjskiego nadajnika.
Елена, Татьяна. 14:08, 28, 71.